Zaraz się spierdoli. Hopa! Oj chuj. Jeszcze kamieniami może. No jak ja mam to kurwa zjebać to? Ja się nie chcę... A. Już chyba wiem jak. Chyba wiem już jak. Chyba wiem. Już jak. Zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. Powinno teraz to chyba tędy wypierdolić, nie? Zobaczymy, jak to w praktyce wyjdzie. O, właśnie. O to kurwa biegało. Ja pierdolę. Ale kamieni nawrzucałem. I o co to chodzi? O! Rzucić to? Zapasowego silnika. O! Spierdoliło się i o to chodziło. Zarazem, żeby się spierdoliło. A co to kurwa się dzieje?
Łączy nas teraz serdeczna i zażyła przyjaźń. Obdarowałem cię miłością. Może teraz ty znajdziesz dla mnie prezent. W końcu złamałbyś zasady savoir-vivre, gdybyś przybył na przyjęcie bez podarunku. Biedny Ned jest taki głodny, że pożarłby konia z kopytami.
Hmm.
Niestety ciężko w tych rejonach zdobyć koninę, a ludzkie mięso jest takie mdłe. Gdybyś zauważył przemykającego gdzieś gryzonia, to czy przyniósłbyś mi taką chrupką przekąskę na ostatnią wieczerzę?
Ja pierdolę. Dobra, chuj tam. Jeszcze raz trzeba zrobić to. Eee, zasilanie pewnego rodzaju. Zasilanie. Kurwa, zasilanie. Szybko na drabinę trzeba zapierdalać.
O, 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 o kurwa! Ale wyjebało. Coś ja kurwa zrobił. Narobił. Tam trzeba pewnie zasilanie. Pierdolę, ja już śpię, już, już, już nie kontaktuję. Powoli. Powoli, bo się rozpierdoli. Hop. Hop, o, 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 o. Hop! Udało się. Trzeba było tak od razu zrobić. A nie się pierdolić. Znaczy nie wiem, czy to będzie potrzebne na sto procent, więc podejrzewam, że tak, jak to jakiś zasilacz czy coś. Więc pewnie będzie potrzebne, nie? To nie przypadek. Nawet jest oznakowanie, że to z prądem coś się wiąże. Nie zginiem chyba. O jak. No. Tam zapewne tego. Tam się jakoś otwiera to, ale to chuj tam. Chyba udało mi się to przeskoczyć. Trochę utrudniając sobie, ale chuj tam. O, teraz najlepsza część. Czekaj, będzie. Oho. O ja pierdolę. Tu chyba. O ja pierdolę. Ja pierdolę. No. Cyk. Cyk. Cyk.